Siemanko, z tej strony Kira, a to kolejny odcinek z G T A San Andreas. Drugi odcinek, kolejna część zabawy. Jednej z najlepszych części G T A, o ile nie najlepszej. Bo szczerze chyba G T A cztery jest słabsza. Dzisiaj pójdziemy sobie do tego
Hello?
Hey, thought I explain some shit.
skurwiela Rydera.
Sweet. Hey, what's up?
Since you've been away, shit has changed around here. Grove Street families ain't big no more. Seville Boulevard families and Temple Drive families are beefing and split with the Grove. Now we so busy set tripping, Ballas and Vagos have taken over. So watch yourself out there.
Yeah, I hear you.
Jebać balasów,
Thanks for the heads up.
Don't mention it.
grubych kutasów, ale rymy dzisiaj sadzę. Dobra, idziemy do tego skurwiela Rydera, którego tak nie lubię.
Hey, man, what you want?
Seeing my homie. What's up with you?
Yeah, homies, yeah, yeah, it's good to see you back.
No homie love? No hug?
Oh, for sure, for sure, my nigga, my bad. What's cracking with you?
Hey, man, what you strapped for?
Pedałki.
Man, some pizza place keeps painting over our hit up, man. Shit is beautiful. Teach the owner a lesson. The fucking Grove Street. You down?
I'm always down.
Ah, yeah. Let's go, bitch. Hey, show me how they drive on the East Coast, homie.
Let's go, bitch. No, Ryder ma kurwa autko zajebiste.
Hey, O'Ree still run the barbershop?
Like a raggedy ass motherfucker. He popped his membrane years ago.
Bip, jadę. <laughs>
No way I let that old fool in my head.
Jak się tu...
Yeah, I think I get cut up.
No jak jeździsz, kurwa, no.
Whatever. You got five minutes? I be cutting you like a D J.
E.
So when you running off again?
Zamknij kurwa te drzwi.
I'm not. I'm thinking of staying.
Why?
My family, the homies is here.
We were always here, fool.
Dobra.
Yeah, but now I'm back, and I know what I've been missing.
Don't expect me to kiss your ass or nothing. You still a buster to me.
<laughs> Yeah, okay. Thanks, homie.
A ja bym wziął trapista i go zastrzelił, ale niestety nie można. Szkoda.
Come on, C J, take a seat.
Dobra, pokaż, co ty możesz mi tu kurwa magicznie nagle z łysego zrobić, kurwa.
Guess you want some new Wrangler style.
Nie ma włosów? Param, param, param. I mamy kurwa afro. Chuj wie jakim cudem. Ale spoko, kurwa, to jest gra. To jest wszystko kurwa możliwe. Em, jak ja to zawsze sobie brałem. Pokaż kurwa to. O! That's good.
Your moms would be proud.
Tanie. Nagle nam kurwa przykleił jakieś wąsy, chuj wie kurwa brudkę. Dobra, nie wiem jak, nie no to magia, it's magic.
Tell Big Smoke he needs a cut.
It's magic.
Shit, I told you he was crazy. Man, you jacked up.
Dzięki.
Man, what's this? Shit look ridiculous. No respect for the hood. All clean and shit. You looking too skinny, C J. I wanna get us something to eat. I'm gonna finish this, then I'm gonna take care of business.
Interesami. Ty się kurwa zajmiesz interesami, Ryder. Idź spierdalaj kurwa na drzewo. Jezu. Dajcie mi od razu R P G siedem upierdolę jedną, jedną rakietę i się skończy.
Now you got the cooties, jackass.
Do mnie mówisz? Do mnie mówisz? Kurwa ty chuj, chodź tu, chodź tu kurwa. Nie, mędy jadą, masz farta. Masz kurwa farta. Dobry? Właśnie, żeby kupić pizzę.
Choose a blend of cheese and fat, sir.
Co ja pierwszy raz tą grę gram? Dem, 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 dobra, wpierdalaj. Am, am, dobre, dobre.
Nice and cheesy does it.
Dobra, żygaj. Dobra, wystarczy, bo za dużo... Sorry, nie to. Za dużo pieniędzy wydane. Zakładaj rejs stopy na łeb. I udawaj, że napadasz, kurwa, na pizzerię. Zaraz będziemy spierdalać.
Give up the money. This a raid.
Ryder, not this again.
It ain't me, fool.
No one else is that small. I feel sorry for your dad.
Drzewi twojego ojca. No, mi też, mi też, Ryder.
Shit, you crazy. Let's get up out of here.
Same old C J. Buster. Straight buster. Oh, shit, run!
No, ciekawe to jest mięczakiem, jak on wyskoczył na nas, kurwa, z shotgunem. No wyjdź, wyjdź, skurwielu. Wiem, że on tu zawsze wychodził, no chodź.
This pizza parlor's no pushover.
You just a bitch.
Chodź ty, kurwa. Zdychaj, kurwo. Zdychaj, no. I skopa w jaja. A, siedem kulek, zawsze, zawsze coś.
I'm too high for this shit. Move.
Zawsze coś, siedem kulek się przyda.
What you waiting for, fool? Take us back to the Grove, motherfucker.
Skurwysyn. No, bardzo, bardzo miło się do nas odzywają wszyscy. Wszyscy nas kochają, wszyscy się cieszą, że wróciliśmy. Jakby mogliby nas zajebali od razu. Aj, patrzcie, tak się jeździ. Oj, uszkodzone s-, uszkodzone trochę światełko, jebać tam.
Better drop by and see Sweet. He's been yapping on about that graffiti, too. Later, homie.
Nice, very nice. Pójdziemy sobie od razu szybciuteńko zapisać. Nie widzi mi się stracić save'a. Chociaż to jest G T A, nie F jeden. Tam bardzo często tracę save'a. Mam nadzieję, że tak nie będzie. Pogramy sobie na konsoli? Nie, później.
Dobra.
Nut up, punk.
Yo, my dog.
Idziemy do Sweeta, naszego braciszka.
Got that fool.
Yeah, yeah, yeah.
Come on, fat boy.
Watch out, fool.
Come on, fat boy. Fat boy, look at you, look at you.
Watch this, watch this. Ah, ha, ha, ha.
Look who's here. It's Running Man.
Bam.
What you think you back on the set?
I told you that, bruh.
Your word don't mean shit around here.
Come on, man. Give me a break.
We gotta go hit up the hood.
Hey, C J.
Let them know you back on the set. The Johnson brothers is rolling again. Take this paint and go hit shit up. Start with our own set first.
Nie.
Later on, we spread out, take the whole hood back.
You already spreading out, fat man. Let's play. Let's see what you got, pork chop.
<laughs> Jak miło, kurwa.
Hey, wait up.
Nah, thought you hang with your brother, huh?
No, ease up, little man. Come on. It's been difficult. You wanna drive?
Yeah, for sure.
Dlaczego we wszystkich grach, G T A i wszędzie, gracz musi zawsze prowadzić? Zawsze to gracz musi prowadzić, bo nigdy kurwa nikt nie może prowadzić. Dobra, już pieprzyć to. Aj, pięknie, udało się. Tak, nauczymy się teraz malować graffiti.
Watch for those rollers as I tag this up.
To jest właśnie, to jest kurwa piękna rzecz.
There's another two baller tags in the hood.
Najfajniejsze zamalowanie na tych, tych tagów i tego wszystkiego byłoby...
You go get them, and I'll keep the engine running.
I enjoy
Było czy jest w Saints Row. Tam jest, tam jest dużo lepiej zrobione niż tutaj. E, tu się można też przyzwyczaić do G T A, w którym się skakało kontrolem. Nie ma nikogo, nie ma nikogo. Możemy iść. Dziękuję. Mam gru- O, ty masz, ty masz broń!
Families, homie, better recognize.
Ej, ej, kolego!
I'm a man of peace, baby. Well, look at that, a gun.
Dobra, zdychaj.
You too kind.
O, jeszcze kasiorka. Dziękuję, dziękuję. Chuj, że on był z mojej... z Grove Street, ale mnie to jebie. Kasa ważniejsza i broń.
Come on, let's cruise into Ballas territory.
Dobra. E, jedziemy do Ballasu. Kurwa. To auto zajebiście szybko jeździ. O mały włos myśmy się wjebali w policję. A i tu nie ma przejazdu, zapomniałem. Grałem dawno, nie pamiętam tych wszystkich przejazdów, wszystkich dróg, gdzie się jeździło. Wow. Znowu mędy. Wyprzedzanie na podwójnej ciągłej.
Look where you going.
Sorry!
C J, I warned your ass.
Bo niechcący.
You hit this up here, and I go up and do another hood.
I nagle kurwa jakimś cudem ja, będąc kierowcą, wyszedłem, on siedział jako pasażer i kurwa odjechał. Nie wiem jakim kurwa mać cudem. To jest kurwa coś w tej grze, co po prostu mnie zadziwia momentami. Dobra. Nie dopierdolić. Wiesz, to twoi zaprzyjaźnieni wrogowie. Jak to wrogowie? Panowie! Wrogowie, nie wrogowie? Postawcie flaszkę, to się napijemy.
What the fuck?
You wanna get shut up, huh?
Headshot! Headshot! Gdzie? Co? Kto strzelał? Kto strzelał? La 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 la. Nikogo tu nie było, nikt, nikt nikogo nie zamordował. Ja tu przyszedłem po McDrive'a. Idziemy dalej. Skakuj. Hej. Już żeś się C J kurwa zmęczył, no ja pierdzielę człowieku, kurwa. Do reprezentacji Polski kurwa się też tam się męczą kurwa po dziesięciu minutach. sześć na dziesięć, yeah!
Carl, quick, get in!
Chyba lekko auto jest uszkodzone. Pieprz co?
Get us back to the hood, C J.
I rura, patrzcie kurwy, zdychajcie. Oj, sorry. Ten ma Uzi, ten ma Uzi, ja chcę Uzi. Jest, zdechli? Zdechli, no i dobrze.
Get in, nigga.
Morda czarnuchu, zaraz siądę. Co, co, co? Do mnie?
Hey, this is my office.
Dobra, mnie już, mnie tu nie było. A, piękny drift, piękne wejście bokiem. I znowu... A to nie ja tu parkuję, źle. W złym miejscu zaparkowałem. To było ustalone, moi drodzy. To było z góry ustalone, że tu parkujemy, ale no... Zmienimy się plany, jedziemy kawałek dalej. Patrzcie. A kurwa.
Like riding bike, ain't it, boy?
Yeah, it all comes back.
How you doing on the Fetty?
I'm kinda short, you know. Crash took all my paper, man. Left me with nothing but small change.
Here, get yourself a beer or something. I'll catch up with you.
dwieście dolców, no. Zawsze jakaś kasa. O, o, ty masz, ty masz broń, ty masz broń, zdychaj.
This ain't my usual mode of business.
Ty musisz zdechnąć.
Tak, ja zawsze, żeby zdobyć broń, zabijałem wszystkich ze swojego gangu, żeby dostać tylko broń, jak najwięcej. Ile mamy? O, nie jest tego dużo. Uzi mamy troszkę. Dobra, moi drodzy, przejdziemy sobie jeszcze jedną misyjkę i zakończymy ten odcineczek. Kurwa, kto się znowu dobija?
Carl, it's Officer Hernandez.
Who?
Officer Hernandez. I work with Tenpenny and Pulaski.
Oh, the bitch. What the hell you want?
<laughs>
Hey, show me some respect, boy.
Go fuck yourself. You just they bitch.
You watch your tone, boy.
No i prawdę mówi o psie.
Now listen, I've got a message from Officer Tenpenny. Don't try and leave town. That would be a big mistake. You hear me? We're watching you.
Whatever you say, bitch.
No, podsumował. Bardzo dobrze, inaczej tego sam nazwać się nie da. Czyszczenie osiedla.
Hey, you gotta keep it real, man.
Man, nobody give a shit about the hood.
I do.
All they do is sell yay and ruin the place. No crack ever made a gang tight.
I don't know, man.
What's up, y'all?
What's up, C J?
What's cracking?
Man, all they care about is smoking and money.
You can't knock a homie's hustle, sweet.
Man, them marks ain't soldiers. They idiots trying to be businessmen.
Yeah, but they down with us, man.
All they down with is money. C J, go down there and show these fools you mean business. These chumps from the Ballas are sweating the homies. Go put pressure on them. Let's do it.
We've been putting time in the hood, but we gotta get the homies back together. Like the old days.
Mm-hmm. Yeah.
Yeah, you right. So you and Ryder go handle your business. Man, they're slang to their own mama. They don't care about nothing.
You're naive, my friend. We gotta keep our focus.
We need some backup. You seen Beat Up?
Dupa.
Nah. But him and the homeboy Bear, they good to have on our side.
Oh, Big Bear? Yeah, them base slangers gonna be sorry now.
Hey, Beat Up is only a couple of blocks away.
The hood's all messed up, huh?
Dobra, wsiadaj, wsiadaj, Ryder, nie.
Yeah, you try to get any of these crackheads to help you out.
No wonder the families ain't up on it.
Apart from smoke, sweet, and you know yours truly.
Um, yeah, pięknie.
Grove Street don't bang no more. Hey, slow down, fool. You don't even know which store it is.
Whatever, man. This it?
Yeah, this it right here.
Open up! You sure he still live here?
Fool, I told you this it.
Open up!
Who the fuck is it? C J, the fuck you want? Man, get the fuck out of here.
Wait, hold up, man. What happened to for life, nigga?
The only thing that matters is the hood, homie. But you'll never understand what getting this money is like. You know what, man? Get the fuck out of here for you be laying on your back. Big Bear, come check this fool.
Hey, Bear? Big Bear, that's you? Hey, you still from the hood, homie, or what?
Nah, the only thing Bear give a fuck about is smoking and keeping my house clean. Ain't that right, Big Bear?
<laughs>
Hell yeah.
Hell yeah, what?
Hell yeah, sir.
Now go make that motherfucking toilet sparkle.
Oh, no, man.
Man. Bear, come on!
Jakie to kurwa miłe.
Everyone likes to party sometimes, C J. I'll see you around.
Stay the fuck from round here, punk.
Hey, nigga, fuck you.
Nie ma tak czarnuch wrzuca na czarnucha, że jest czarnuchem.
Shit's fucked up.
I see what you mean now, man. If crack can do that to Big Bear, turn him into a base slave, the average motherfucker ain't got a chance.
Damn dope fiends and drug addicts everywhere in the city. Piss me off.
Look like it's up to us then.
Let's just cruise through the hood and find us somebody selling.
Dobra, idziemy się zabawić.
What's going on here?
Pobij czy zabij? Bo ja bym wolał go zabić, ale dobra.
Hey, over here, come on, keep up.
Chodź tu, frajerze.
Hey, Buster, wait up.
No chyba se kurwa jaja robi, że kurwa nie wiesz gdzie jestem. E, do nogi psie, już!
Hey, come on, get your ass over here.
Ja pierdolę, z kim ja muszę pracować? O za tępy kurwa czarnuch. Drogi.
Hey, partner, I'm working, man. What you... I should get the hell up out of here.
Masz po ryju, zdychaj kurwa. Lewy, prawy, lewy i skok.
Let's go, bitch.
Jest kurwa. Next please. Ach.
Man, I know this cat. He a punk used to run with a front yard baller O G from Idlewood. I know his place. It's just across the tracks there. Let's check it out.
Hey, ain't that front yard turf?
Man, are you a buster?
Nah, I'm down, homie.
Jeszcze skopa w ryj.
Hey, grab hold of that bat over there.
Dobra, trzeba jakieś se kurwa autko zabrać. Nara.
Man, we on a serious mission now.
One shot, one hit, one dead. Tu jeszcze jest tuż obok, ale auto się później przyda.
Man, don't sweat it, homie. Everybody in the hood know ballers are pussies.
Tylko mamy ładne autko, od razu nadajemy. Gdzie jest błękitny? dwadzieścia cztery.
Ooh, wee. Man, you can smell a crack den a mile away.
Yeah, let's shoot through and introduce ourselves.
Nie wiem, co my tu mamy? A, weźmy sobie Uzi. Będzie rozpierdol.
Good afternoon, baller dope pushers.
Nora dealerów. No, tamta mu, tamta mu laskę robi, ta.
Grove Street O G's come to do damage.
Fuck them Grove Street fools. Grove Street going down.
Hey, what was you saying?
Ninja these motherfuckers.
Co kurwa? Co kurwa? Patrzcie, jaki kurwa czarny wytrzymały. Żyjesz jeszcze, gościu? Już nie. Ktoś jeszcze? Dobra, dziwkę zostawimy. Może później sami ją weźmiemy.
Ty naćpana, to cię dobijemy. Zdychaj. Dobra, spierdalamy stąd.
Now Ballas know Grove Street families on their way back up.
Pełna kulturka. O, menda!
For sure, homie. Smoke, you ain't run out on me.
Piesek przyszedł, do nogi.
Times change.
Teraz spierdalamy, bo nas mędy gonią.
Oh man, they gonna be mad at us.
Wsiadaj, wsiadaj, kurwa, Ryder, wsiadaj, skurwysynie!
Man, I'll warn the gang later. For now, let's just bask in the silence of victory, motherfucker.
No zrobiło się gorąco. Ale zajebiście, kurwa, szybka ta furgonetka. A nie. No jesteśmy na miejscu. Kurwa, mędy nas gonią. Dobra.
Now that the base ain't getting pushed up in their faces, maybe these fools should be up for some real banging.
Yeah, Grove gonna get back on his feet now for sure though.
Robimy wjazd na chatę. Jestem za. Ja bym jeszcze wziął, nie wiem.
Later, homie.
Może mam broń jakąś. Co ja to mam? Pałkę policyjną, shotguna. O, właśnie. Tylko najpierw zrobimy, nie, nie tym, to tym. Dead. Dead body. No kurwa, więcej was się nie mogą zlecieć. Do mnie? Dead. Dead body. Dead body. Dead body. I teraz tak, shotgun. Dead body. Zdychaj. Bierzemy kolejnego shotguna. Pyk i pyk. Dobra, spierdalamy, bo helikopter. Teraz tylko szybko, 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 szybko! Jest. Więc moi drodzy, no sto czterdzieści pięć amunicji mam, ładnie. siedemnaście shotguna. Teraz tylko zapisać. No moi drodzy, więc mam nadzieję, że się podobało. Zapraszam w tym momencie na następne odcinki z G T A San Andreas, więc trzymajcie się, do zobaczenia i pa pa.